Nowa informacja, tym razem ze świata sportu z zagranicy. Brazylijskie środowisko piłkarskie pogrążyło się w żałobie po nagłej śmierci Luiza Henrique. Zawodnik, który reprezentował m.in. Ceará i Grêmio, osierocił żonę i niemal trzyletniego syna. Brazylijskie media, powołując się na serwis lance.com, poinformowało o śmierci Luiza Henrique. Pomocnik, który występował w takich klubach jak Ceará, Grêmio, Porto Alegre czy Palmeiras, zmarł niespodziewanie w wieku 32 lat. Henrique był ważną postacią w ekipie Ceará. Rozegrał 37 spotkań dla tego klubu i przyczynił się do zdobycia tytułów w latach 2012-2014. Drużyna złożyła oficjalne kondolencje najbliższym zmarłego zawodnika. Rodzina piłkarza przeżywa trudne chwile. Jego żona została sama z synem, który wkrótce skończy 3 lata. Klub Ceará zwrócił się do Brazylijskiej Konfederacji Piłki Nożnej o uczczenie pamięci Henrique minutą ciszy przed najbliższym meczem. Klub po śmierci 32-latka wystosował oświadczenie. W imieniu prezesa zarządu João Paulo Silvy wyraża solidarność z rodziną i przyjaciółmi Luiza Henrique w tym trudnym czasie bólu i tęsknoty. Czytamy w kondolencyjnym wpisie. Przyczyna śmierci nie została podana do informacji publicznej. Jedyne, co ujawniono, to fakt, że Henrique zmarł nagle. To na razie wszystko. Pozdrawiam, SZOT Joker.